Assalamu alaikum. Dziś jest kolejny piątek Ramadanu. Piątek, piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Więc uprzejmym pozdrowieniem dla muzułmańskich przyjaciół, członków rodziny lub kolegów jest Dżumma Mubarak, co oznacza szczęśliwego piątku lub błogosławionego piątku. Ponieważ piątek jest świętem dla muzułmanów, piątki w Ramadanie są szczególnie ważne. Dżuma odnosi się również do piątkowych modlitw, a miliony muzułmanów spotykają się dzisiaj w swoich lokalnych meczetach i ośrodkach islamskich, aby modlić się razem w ten święty dzień. O wiele więcej spotka się ze swoimi przyjaciółmi i sąsiadami w lokalnej społeczności i przyczyni się do wspierania innych potrzebujących. W narracji proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam jest powiedziane, że ten, kto czyta surę Al-Kahf w piątki, cały tydzień aż do następnego piątku Al-Dżami będzie dla niego błogosławiony. Oprócz tego ten, kto recytuje surę Al-Kahf i zapamiętuje ją, będzie bezpieczny od Dajjala i będzie miał przebaczone grzechy od obecnego piątku do następnego. Już z tych narracji widać, jak ważne jest czytanie sury Al-Kahf. Jeśli nie czytałeś wcześniej sury Al-Kahf, to jest idealny czas na rozpoczęcie. Składa się z kilku historii wypełnionych pięknymi pamiątkami, które możemy wykorzystać w naszym codziennym życiu. Od opowieści o młodzieży, która zaufała Allahowi subhanahu wa ta'ala, przez historię o człowieku, który odmówił Bożego błogosławieństwa w odniesieniu do swojego pięknego ogrodu, aż po historię proroka Musy, alejhi salam, która jest o znaczeniu zrozumienia mądrości Allaha. Ten rozdział obejmuje to wszystko. Jednak chcę, abyśmy przyjrzeli się bliżej jednej z historii w surze Al-Kahf. I to jest historia człowieka, który miał dwa piękne ogrody. Ten człowiek był bardzo bogaty i odnosił sukcesy. Był właścicielem nie tylko pól winogron, ale także pola winogron były chronione drzewami daktylowymi. W tamtych czasach daktyle i winogrona były jednymi z najbardziej cenionych towarów, jakie można było mieć. Nie tylko miał te piękne ogrody, ale Allah subhanahu wa ta'ala umieścił w nich rzeki, więc nie musiał polegać na deszczu. W dodatku ten człowiek miał nie tylko te dwa pola z rzekami, ale miał też konie i powozy, miał dzieci i majątek z innych interesów. Nie można prosić o lepszą konfigurację. Ale co zrobiło z nim całe to bogactwo? Pewnego dnia rozmawiał z przyjacielem.
I mówi swojemu przyjacielowi, że sam zbudował to wszystko. On to wszystko zgromadził. Miał więcej pieniędzy niż jego przyjaciel i miał więcej dzieci niż jego przyjaciel. Mężczyzna całkowicie zapomniał, że Allah subhanahu wa ta'ala zapewnił mu wszystko, co miał, i zaczął przypisywać swój sukces sobie. Stał się chełpliwy i dumny, a w islamie wiemy, że arogancja jest jednym z najgorszych grzechów. Następnie mówił, że nie sądzi, aby te ogrody i jego pałac kiedykolwiek zginęły. Był tak pochłonięty swoim bogactwem i sukcesem, że nawet wątpił w dzień sądu. A co zrobił Allah? Allah subhanahu wa ta'ala zesłał karę, która zniszczyła ogród tego człowieka. I stało się to natychmiast po tym, jak przechwalał się przed przyjacielem. I z jednego z najpiękniejszych ogrodów został z niczym. Pożałował swojej arogancji, jednak było już za późno. Czego więc możemy się z tego nauczyć? Kiedy dokonujemy różnych rzeczy w życiu, zawsze musimy przypisywać nasz sukces Allahowi. Musimy zawsze być wdzięczni Allahowi i wiedzieć, że nasz sukces, bogactwo i wiedza pochodzą od Allaha i musimy pozostać pokorni i wdzięczni. Pokora i wdzięczność są zawsze kluczowe.